Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Rozpoczynamy debatę dotyczącą elektrośmieci. Naszymi gośćmi dzisiaj będą naczelnik Wydziału Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Nadzoru Właścicielskiego w Urzędzie Miasta Łuków, pan Marek Domański i kierownik Zakładu Oczyszczania Miasta, pan Jerzy Rożen. Zapraszamy.
Obserwując, jak szybko pędzi cywilizacyjny pociąg, każdego dnia zastanawiamy się, czy jest szansa, że on kiedyś wyhamuje? Jeśli tak, to kiedy?
Czy my, jako członkowie nowoczesnego społeczeństwa, tego chcemy?
Gdzie są granice postępu technicznego, a w ślad za tym granice zasypywania rynku i nas wszystkich przez nieskończoną ilość urządzeń elektrycznych i elektronicznych?
Jakie są główne przyczyny gromadzenia w domu zużytych baterii i sprzętów elektrycznych?
Tak oto piszą w jednym z listów do obywateli dyrektorzy Europejskiej Platformy Recyklingu w Polsce Janusz Ostapiuk i Mikołaj Józefowicz. Trzeba uznać, że technika i nowoczesność są nam pomocne i potrzebne, a my musimy znaleźć sposoby na to, aby efekty uboczne tej nowoczesności nie okazały się zgubne dla środowiska przyrodniczego i zdrowia człowieka. Do takich właśnie celów zagospodarowania odpadów pochodzących ze zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego oraz z baterii i akumulatorów powołano Europejską Platformę Recyklingu. Jest ona pierwszym europejskim systemem zajmujących się zużytym sprzętem elektrycznym i elektronicznym, utworzonym na początku XXI wieku. Obecnie prowadzi działalność już w 13 państwach, dostarczając usługi dla ponad 2000 kontrahentów. Łączna ilość zebranych przez nią odpadów przekroczyła 1,5 miliona ton i ciągle wzrasta.
Od 2009 roku Europejska Platforma Recyklingu rozszerzyła swoją ofertę o zbiórkę i recykling zużytych baterii i akumulatorów. To kolejne poważne wyzwanie, którego celem jest zapobieganie zanieczyszczaniu środowiska substancjami poważnie zagrażającymi zdrowiu i życiu wszystkich organizmów.
Szukając sposobów na oczyszczenie świata z niepotrzebnych już rzeczy, musimy znaleźć odpowiedź na pytanie: co zrobić, aby każdy obywatel był odpowiedzialnym ekoobywatelem i to już od najmłodszych lat?
Cała nasza dzisiejsza dyskusja ma dotyczyć elektrośmieci. Dowiedzmy się o nich trochę więcej.
Niestety, przez to góry elektrośmieci ciągle rosną i zatruwają środowisko. Przybywa zużytych odtwarzaczy MP3, smartfonów i laptopów.
Dużo znaczy ile? Każdy z nas w ciągu swojego życia wytworzy bardzo dużo elektrośmieci. Ile? Zobacz sam. Ten wysoki na 7 metrów robot powstał z ponad 3 ton elektroodpadów. Tyle przez całe swoje życie wytwarza jeden mieszkaniec Wielkiej Brytanii. Polski ZSEE MAN też byłby taki duży. Biorąc pod uwagę to, że produkujemy coraz więcej elektrycznego i elektronicznego złomu, może być on nawet 2 razy większy niż brytyjski.
Lecz kiedy się psują albo przestają być potrzebne, stają się elektrośmieciami. Są to na przykład telefony, komputery, lodówki, mikrofalówki, telewizory, konsole do gier, radio, żelazko, odkurzacz, kosiarka, kolejka elektryczna, wiertarka.
Podział elektrośmieci. Przyrządy do nadzoru i kontroli, automaty do wydawania napojów i słodyczy oraz bankomaty, wielkogabarytowe urządzenia gospodarstwa domowego, małogabarytowe urządzenia gospodarstwa domowego, sprzęt teleinformatyczny i telekomunikacyjny, sprzęt audiowizualny, sprzęt oświetleniowy, narzędzia elektryczne i elektroniczne, zabawki, sprzęt rekreacyjny i sportowy, wyroby medyczne z wyjątkiem produktów wszczepianych i skażonych.
Przyjęta w 2000 roku dyrektywa nakłada na państwa członkowskie Unii Europejskiej obowiązek tworzenia systemów, które będą służyły zbiórce, powtórnemu wykorzystaniu oraz odzyskowi i recyklingowi komponentów sprzętów elektrycznych i elektronicznych. Jaka ustawa w Polsce dostosowuje się do zaleceń unijnych?
Przede wszystkim chciałbym wszystkich bardzo serdecznie powitać tutaj. Pozwolicie, że na siedząco będzie wtedy łatwiej. I już odpowiadając na pytanie, ustawa, która w Polsce reguluje problemy ze zużytym sprzętem elektrycznym i elektronicznym, jest to ustawa z 29 lipca 2005 roku, która w 2012 roku była nowelizowana i jest to ustawa o zużytym właśnie sprzęcie elektrycznym i elektronicznym.
Również problem zużytych baterii oraz akumulatorów został rozpatrzony przez Unię Europejską, czego wyrazem jest dyrektywa z 2006 roku Rady i Parlamentu Europejskiego. Jakie prawo polskie o tym mówi?
Ustawa, która ma na celu w pewnym sensie ograniczenie negatywnego wpływu tych baterii i akumulatorów na nasze środowisko, jest to ustawa o bateriach i akumulatorach z 24 kwietnia 2009 roku.
Jaka ustawa nakłada na gminę obowiązek gospodarowania odpadami, w tym zużytym sprzętem elektrycznym i elektronicznym i zużytymi bateriami, i co dokładnie jest w niej zawarte?
Przede wszystkim jest to ustawa o utrzymaniu czystości i porządku w gminie, która wprowadza również od tego roku, od 1 lipca, nowe zasady gospodarki odpadami w Polsce. Gminy również są zobowiązane prowadzić tak zwane punkty selektywnej zbiórki odpadów i taki punkt również u nas w Łukowie jest prowadzony. Jest to również kampania informacyjna, która jest ustawowym obowiązkiem wszystkich gmin. W regulaminie, w ustawie o odpadach, w ustawie o akumulatorach, o bateriach jest szczegółowo opisany tryb postępowania, jaki muszą spełnić, czy to wytwórcy sprzętu elektronicznego, czy to my jako mieszkańcy miasta, którzy ten sprzęt, zużyty sprzęt elektryczny czy elektroniczny musimy później zagospodarować. Także to jest bardzo szerokie pojęcie. Gmina ma bardzo dużo obowiązków z tym związanych. Jednocześnie należy patrzeć pod tym kątem również mieszkańców, którzy powinni we właściwy sposób te elektrośmieci zagospodarowywać.
Przejdźmy więc do kolejnego etapu spotkania, w którym mówić będziemy o elektrośmieciach i zużytych bateriach w naszym mieście. Kto jest odpowiedzialny za zbiórki zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego i baterii w naszej miejscowości?
Może tutaj przekażę głos kierownikowi naszego zakładu oczyszczania miasta. Proszę bardzo.
Dobre pytanie i trafne. Ja tutaj bym dalej, odpowiadając na to pytanie, no szerzej spojrzał na ten problem. Tutaj kto jest odpowiedzialny? Ja myślę, że tu należałoby rozpocząć od wytwórców, a wytwórcami jesteśmy my wszyscy, którzy wytwarzamy te odpady. I tutaj też te przepisy, o których wspominał pan naczelnik, dotyczą również i wytwórców, czyli nas wszystkich, którzy no, mają styk z tym rodzajem odpadów. I tak idąc dalej, to wytwórcy, odbierający i kończąc aż na przedsiębiorcach czy podmiotach unieszkodliwiających te odpady i podmiotach wykorzystujących czy odzyskujących pewne produkty, czy pewne, jakby to nazwać, no, pewne materiały do ponownej produkcji. Jeśli chodzi tutaj o nasze miasto, nie tylko nasza jednostka, czyli spółka komunalna zajmuje się zbieraniem tych elektrośmieci, tych odpadów. Wiadomo, że te odpady można przekazywać do punktów handlowych sprzedających nowe produkty elektryczne czy elektroniczne, do punktów serwisowych i też do punktów serwisowych i te punkty, czyli sklepy, punkty serwisowe, punkty napraw też przyjmują te odpady, też mają podpisane umowy, czy na innych zasadach przyjeżdżają podmioty, które mają uprawnienia do zbierania tych elektroodpadów.
Zużyty sprzęt i baterie.
To przede wszystkim o tych dwóch punktach, o których wspomniałem, punktach handlowych, punktach serwisowych. Można dostarczać te punkty na szereg różnych takich akcji. Różne organizacje prowadzą zbiórkę w takim systemie akcyjnym, ogłaszają jakąś tam akcję, czy przy szkole, czy przy jakichś innych instytucjach i podjeżdża samochód, tam można również przekazać te odpady. No niemniej jednak trzeba zapoznać się z terminem i godzinami, gdzie te odpady można dostarczyć. Poza tym można dostarczyć do punktu zbiórki elektroodpadów, który jest zlokalizowany przy ulicy Świderskiej 128, to tam na terenie składowiska odpadów, tak potocznie nazwanego. Tam jest czynny od godziny 7 do godziny 15 i każdej ilości tych elektroodpadów przyjmujemy nieodpłatnie.
A od ilu lat prowadzą Państwo zbiórki w naszej gminie?
W zbiórce tego sprzętu zużytego, elektrycznego, elektronicznego od 2008 roku rozpoczęliśmy tutaj współpracę z przedsiębiorcą, który odbiera również od nas ten zużyty, zgromadzony tutaj na naszym terenie, w tym punkcie zużyty sprzęt i odbiera od nas już gotowy, przygotowany do transportu.
Chcieliśmy jeszcze zapytać, jak przedstawia się tendencja ilościowa zebranych sprzętów w ostatnich latach?
To znaczy, powiem króciutko od początku, jak rozpoczęliśmy zbiórkę tego sprzętu, to wyglądało to identycznie jak w przypadku Rozpoczęcia selektywnego zbierania innych odpadów. A to wygląda tak, że w pierwszym roku było zdecydowanie więcej tego. Myślę, że z tego powodu, że każdy gdzieś tam miał zgromadzony ten sprzęt, czy jako zapas, czy chociażby z tego powodu, że nie miał okazji gdzieś się go pozbyć. I w pierwszym roku zebraliśmy około 20 ton, a w następnych latach tak waha to się między 8 a 10 ton rocznie tego sprzętu odbieramy i przekazujemy przedsiębiorcy, który dalej zajmuje się przetwarzaniem tego sprzętu.
W przedziwnym mieszkam ogrodzie, gdzie żyją kwiaty i dzieci i gdzie po słońca zachodzie uśmiech nam z oczu świeci. Wodotrysk bije tu dziwny, co śpiewa jak śmiech i łkanie. Krzew nad nim rośnie oliwny, cichy jak pojednanie. Różom, co cały rok wiernie kwitną i słodycz ślą woni, obwiązujemy lnem ciernie, by nie raniły nam dłoni. Żywym rój ptaków, co budzi ze snu nas rannym powiewem, ucząc nas iść między ludzi z dobrą nowiną i śpiewem. I mamy ule bartnicze, co każą w pszczół nam iść ślady i zbierać jeno słodycze z kwiatów, co kryją jady. I pielęgnuję murawę, plewiąc z niej chwasty i osty, by każdy, patrząc na trawę, duszą, jak trawa był prosty.
Dziś zapodamy temat numer 1. Elektrośmieci, których jest tu wiele. Pralki, lodówki i telefony. Przynieś je, bracie, do swojej szkoły. My je zbierzemy, na konkurs oddamy. Ekolodzy z dwójki, my o to dbamy. Ekolodzy z dwójki, my o to dbamy. Wszystko to jeszcze nie taka prosta sprawa. Teraz te śmieci trzeba poprzerabiać na pralki, lodówki i telefony, a później je zawieźć do sklepów nowych. Wszystkich dzięki temu świat uratują.
Niebezpieczne związki na dobry cel kierują. Wszyscy dzięki temu świat uratują. Niebezpieczne związki na dobry cel kierują. Ekolodzy z dwójki, my o to dbamy. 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 Yo!
Nawet ponad 90% materiałów zawartych w elektrośmieciach możemy poddać powtórnemu wykorzystaniu. To jest naprawdę bardzo dużo. Jeżeli byśmy tak naprawdę przyłożyli do tego wagę i tak jak tutaj mówicie, nie wyrzucali tych śmieci do lasu, tylko poddawali je powtórnemu przetworzeniu, to naprawdę jest bardzo, bardzo duży aspekt ekologiczny i to należy robić. Jeżeli chodzi o związki, które są zawarte w niektórych elektrośmieciach, wiadomo, że tych związków jest bardzo dużo, natomiast pozwolicie, że ja przeczytam, bo to jest naprawdę bardzo ważne i tutaj należy zwrócić szczególną uwagę na to, co w tych elektrośmieciach jest zawarte, jaki to ma wpływ na nasz organizm, na nasze zdrowie. I tak dla przykładu, pierwsza rtęć, która jest zawarta na przykład w niektórych świetlówkach, jeżeli trafi do zbiorników wodnych, a później przeniknie na przykład do mózgu człowieka czy zwierząt, może spowodować zaburzenia wzroku, słuchu, mowy, koordynacji ruchów, czy nawet tutaj koordynacji naszego układu całego oddechowego. W komputerach często są stosowane związki bromu, które po przeniknięciu do środowiska u ludzi i zwierząt mogą powodować problemy na przykład neuroalergiczne i czy neurologiczne. Związki kadmu, które są używane w bateriach i urządzeniach, zaburzają czynności nerek, powodują choroby nadciśnieniowe. To jest bardzo ważne, dlatego to czytam, żeby czegoś nie przekręcić. Wywołują zmiany nowotworowe, zaburzenia metabolizmu, deformacje szkieletów u ludzi. W różnych urządzeniach są różne związki, które powodują chłodzenie tych urządzeń, smarujące, izolujące, które po przeniknięciu do wód, do gleby mogą powodować uszkodzenia wątroby na przykład. Freon, który jest zawarty na przykład w lodówkach, jest szczególnie wrażliwy, jak sami na pewno doskonale wiecie, dla warstwy ozonowej. I od 1998 roku stosowanie tego freonu jest w urządzeniach elektrycznych już zamieniane innymi związkami. No i popularny u nas azbest, który jest używany w wielu urządzeniach elektrycznych i elektronicznych.
Ze względu na swoje właściwości izolacyjne. Na pewno doskonale wiecie, że powoduje pylicę płuc, powoduje raka płuc. I naprawdę to jest jedne z niewielu związków, które po niewłaściwym wykorzystaniu elektrośmieci i przedostaniu się ich na przykład czy to do organizmu człowieka, czy to do środowiska, naprawdę powodują tutaj duże szkody. I zwracajmy uwagę na to, co z tą baterią na przykład przysłowiową, czy z tą pralką, lodówką, co z tym robimy i czy właściwie ją wykorzystujemy później po jej zużyciu. Już od 1 lipca tego roku nasz system gospodarki odpadami, czyli to oddawanie, tak popularnie powiem, tych śmieci, ulegnie praktycznie odwróceniu do góry nogami. Będzie całkiem nowy system i nasz kraj, i my jako poszczególni obywatele naszego miasta będziemy się starali, aby jak najmniejsza ilość odpadów, które powstają u nas tutaj w mieście, nie trafiała na składowisko, tylko właśnie tak jak tutaj na przykładzie elektrośmieci, podlegała powtórnemu przetworzeniu. Dlatego zachęcam naprawdę do tego, aby wszystkie śmieci, nie tylko elektrośmieci, bo to jest pewna frakcja odpadów, wszystkie śmieci segregować w odpowiednie worki i już na tym etapie, tak jak wy w tej chwili jesteście, na etapie gimnazjum, czy później waszego dorosłego życia, żeby wpajać, jak będziecie mieć swoje dzieci, czy w swoje rodziny, to aby te śmieci podlegały segregacji już na tym pierwszym etapie wytworzenia. Także bardzo gorąco namawiam. Będziemy się starali jako miasto prowadzić również spotkania z uczniami, czy to przedszkoli, czy to szkół podstawowych, czy gimnazjów, żeby wytłumaczyć wam, na czym polega segregacja, jak należy segregować, bo na przykład niejednokrotnie pytają się mnie, wrzucają kartony po soku do papierów, prawda? A tego nie należy robić, bo kartony po soku należy wrzucać do butelek plastikowych. A niejednokrotnie ponad 50% mieszkańców inaczej rozumie, dlatego będziemy się to rozumie, dlatego będziemy się starali również wśród gimnazjalistów przeprowadzać takie akcje edukacyjne. Będziemy się starali tłumaczyć, gdzie poszczególne frakcje mają odpadów trafić.
Podkreślić, że cieszę się, że interesujecie się tym tematem, ale również chciałbym zachęcić, szczególnie tutaj tą grupę ekologów, do takich spotkań, takich debat na szersze zagadnienie, na dyskusję na temat w ogóle zagospodarowania wszystkich odpadów, bo elektrośmieci to są tam jakąś tylko częścią gospodarki odpadowej. Debat na temat ochrony środowiska, to się tam wszystkim przyda. Debat na temat ekologii, jak żyć, w jakim kierunku iść, żeby Łuków był miastem ekologicznym. Bardzo zachęcam do tych działań. Dziękuję bardzo za zaproszenie.